Tradycyjne witam Panie bardzo serdecznie. Panie pośle, jeśli Pan się nie obrazi, to zmienię trochę prezencję i zacznę oczywiście od powitań najważniejszych gości, osoby, które tutaj są, czyli od kobiet. Serdecznie witam moją żonę, Alinę. Dziękując za wsparcie, za cierpliwość przede wszystkim i za to wszystko, co dla mnie robisz. Serdecznie witam moich współpracowników na czele z panią skarbnik, panią Katarzyną Głębocką. Witam. Witam byłą panią skarbnik, panią Halinę Dmochowską. Witam. Witam serdecznie sekretarza gminy Szumowo, panią Hanię Szabłowską. Zaszczyciła nas dzisiaj również naszą obecnością mimo wielu obowiązków największy pracodawca naszej gminy. Witam panią Irenę Rupińską. Serdecznie witam gospodarza tego miejsca, kierownik, dyrektor, panią Ulę Jaworowską, która jest organizatorem dzisiejszego spotkania. Witam serdecznie pracownice Urzędu Gminy, które mnie na co dzień wspierają. Witam Was serdecznie. Witam serdecznie Was, wszystkie panie, które jesteście twarzą tej gminy, bo troszkę się nie zgodzę z panią dyrektor, bo to nie jest tylko wasze święto, moje drogie panie, ale to także święto nasz mężczyzn, bo to my dzisiaj mamy okazję mówić do was szczerze, mamy okazję powiedzieć, jak was kochamy, jak was lubimy, jak was niestety często, gęsto nie doceniamy. Także jest taka okazja, taki dzień jak dziś, że możemy od tego zacząć, bo cóż byłby świat bez was? Byłby smutszy, smutniejszy, byłby przede wszystkim nie taki piękny, tak jak w piosence. Cóż świat byłby, bez kobiet świat byłby niczym. I taka jest prawda. My nigdy się do tego nie przyznajemy, mężczyźni, ale tak to w życiu bywa. Moje drogie panie, w tym dniu, taki jak dzisiaj, jest okazja złożyć, przyznać się do tego, jak was lubimy, jak was kochamy, szanujemy. Jest okazja, żeby złożyć najserdeczniejsze życzenia.
Życzę paniom przede wszystkim szczęścia, zdrowia, pomyślności, spełnienia marzeń, tych najskrytszych, spełnienia swoich celów zawodowych, rodzinnych. No i żeby was doceniali wasi partnerzy, mężowie, niekoniecznie swoi, ale żeby byli otwarci i wam o tym mówili. Dziękuję serdecznie za przybycie tutaj. Jest to ogromny zaszczyt dla mnie, że tak wiele pań wyrwie się chociaż ten jeden dzień w roku na koncert. Bardzo Pani dziękuję, Pani Dyrektor, za zorganizowanie tego przedsięwzięcia. Myślę, że będziemy się wspaniale bawić. Dziękuję serdecznie, zapraszam na wspaniały wieczór.
Korzystając z tej okazji, chcę złożyć wszystkim paniom najserdeczniejsze życzenia, żeby ten Dzień Kobiet trwał przez trzysta sześćdziesiąt pięć dni w roku, nie tylko tego jednego dnia, kiedy sobie przypominamy, jaką, jak ważną rolę pełnicie w naszym życiu, ale żeby to było zawsze. Nie przedłużając, bo tutaj wiemy, że, że już każdy ma tą swoją rolę do spełnienia. Raz jeszcze serdeczne podziękowania za to, co dla nas mężczyzn robicie, za to, że nas wspieracie, dbacie o nas i tak niech zostanie, że jak, jak to się mówi, że jednak nawet jeśli mężczyzna czuje się głową, to zawsze jest ta szyja, która głową kręci. Wszystkiego co najlepsze, dużo zdrowia i oczywiście dzisiaj jeszcze jedno święto, kumulacja, Dzień Sołtysa. Jeśli mamy panie sołtys na sali, to w tym momencie pewnie wywołamy, tak, bo to też dodatkowa praca, ciężka praca, którą trzeba wykonać, zarządzać całą miejscowością, dbać o, o tą lokalną społeczność.
Dziś przypada Dzień Sołtysa w naszej gminie. W ogóle kobiety odgrywają bardzo dużą rolę. Jest cztery radne, a jest też również sześć pani sołtys. Widzę tutaj panią Alinę Wojsz, jeśli mogę, poprosimy panią do nas i na pani ręce złożymy najserdeczniejsze życzenia, to co podkreślił pan e, poseł. Trudna praca, ciężka praca, ale jesteście takim... Jest pani Kraska, jest pani Alinka? O, mówię, zapraszamy również. Taka filigranowa nie zauważyłem, przepraszam najmocniej. A, spóźniła się. Czy jest jeszcze któraś? Bo mogliśmy nie zauważyć.
Niech się przyzna sama.
Niech się przyzna sama. O, dziękujemy bardzo.
To nic. Dziękuję bardzo. Jeśli Panie pozwolą, powtórzę jeszcze raz. Bardzo serdecznie dziękujemy za tą pomoc, za tę pierwszą linię, gdzie jesteście w tej działalności społecznej. Także jesteście twarzą i urzędu, i wszystkich tych, no przede wszystkim najgorszych spraw, bo podatki i opłaty, ale taka wasza rola, ale też i rola w jednoczeniu społeczeństwa, w jednoczeniu kół gospodyń i pomoc w realizacji, opiekę nad e, remizami, nad tym życiem typowo społecznym, które się u was dzieje. Serdecznie, serdecznie dziękujemy. Panie pośle, mała, mała lulka, jak za dawnych czasach, mała lulka, od roku.
Dobry wieczór Państwu. Drogie Panie, kobieta jest jak ogród, który trzeba pielęgnować, o który im więcej się dba, tym większe wydaje owoce. Pozostawiona w samotności jest jak ogień, który może wygasnąć. Drogie Panie, bądźcie zawsze zdrowe i szczęśliwe, a przede wszystkim kochane przez osoby Wam najbliższe. Fly Me to the Moon jest standardem jazzowym. Zabierz mnie na księżyc, pozwól bawić się pośród gwiazd. Pozwól mi zobaczyć, jak wygląda wiosna na Jowiszu i na Marsie. Innymi słowy, potrzymaj mnie za rękę. Pocałuj mnie, kochanie. Fly me to the moon. Fly me to the moon, let me play among the stars. Let me see what spring is like on Jupiter and Mars. In all the worlds, hold my hand. In all the worlds, baby, kiss me. Fill my heart with song and let me sing forevermore. You are all I long for, all I worship and adore. In all the world, please be true. In all the worlds, I love you.
Fill my heart with song and let me sing forevermore. You are all I long for, all I worship and adore. In other words, please be true. In other words, I love you. Fly me to the moon, let me play among the stars. Let me see what spring is like on Jupiter and Mars. In other words, hold my hand. In other words, baby, kiss me. Fill my heart with song and let me sing forevermore. You are all I long for, all I worship and adore. In all the worlds, please be true. In all the worlds, I love you.
Fly me to the moon.
Z tobą chcę oglądać świat, wśród wysokich błądzić traw. Wtedy to wszystko to, to co widzę, czuję, naprawdę jest. Kwitnie sad, powiał wiatr, tak jak śnieg sypnął kwiat, wszystko to naprawdę jest. Z tobą chcę oglądać świat. Jaki piękny księżyc, patrz. Widzisz to, to co ja, jakie to jest proste. Wystarczy być, jaki świt, jaki blask, jaki śpiew, jaki ptak, wszystko to, to wszystko w nas.
I ja, cały świat jest dla nas. Gdy ty i ja, zapach łąk, plaży piach, nocy mrok, światło dnia, wszystko to, gdy ty i ja. Wiem, to czuję, życie mnie nie mija. Obok ciebie ważna każda chwila. Żyję znów, gdy jesteś tu, w obłoku snów. Piękny świat dziś znów ma sens, naprawdę jest to takie proste. Spójrz, jak wszystko się niezmiennie zmienia. Obok ciebie ważna każda chwila. Widzisz, spójrz, znów zakwitł bez, to wszystko jest. Znów widzę sad, kwitnący sad, gdy płatków śnieg na nasze głowy spadł. Mm, wciąż niezmiennie zmienny, z tobą chcę oglądać świat. Świat.
Jest między nami pewna myśl, jak nić, która nas łączy. Zupełnie niewidzialna siła przybliża nas od początku. Kiedy dotykam wzrokiem cię, czuję niezwykłe pragnienie. Chcę wierzyć, że to nie jest sen, lecz nasze przeznaczenie. Ciepło, niezwykłe ciepło słońca i kosmosu. Ciepło Ogrzewa twarze, budzi się z chaosu. Dłonia, pokażę ci swój świat, zapomnij o przeszłości. Spójrz w niebo, na słońce, na wiatr, opowiem ci o miłości. Jeszcze dziś ogrzeję cię słowem, myślą, pragnieniem. Musisz uwierzyć, chcesz czy nie, będziesz moim spełnieniem. Ciepło, niezwykłe ciepło słońca i kosmosu. Ciepło ogrzewa twarze, budzi się z chaosu. Ciepło, niezwykłe ciepło słońca i kosmosu. Ciepło ogrzewa twarze, budzi się z chaosu.
Gdzieś jest, lecz nie wiadomo gdzie. Świat, w którym baśka dzieje się. Maleńka pszczółka mieszka w nim. Co gdzieś chce wśród owadów prym. A pszczółkę, którą widzicie, zowią Mają. Wszyscy Maję znają i kochają. Maja fruwa tu i tam.
Świat swój pokazując nam, dziś spotka nas maleńka zwinna pszczółka Maja. Śmiała, sprytna, rezolutna Maja. Mała przyjaciółka Maja. Maju, Maju. To to jeszcze raz? Wszyscy razem teraz? Gdzieś jest, lecz nie wiadomo gdzie. Świat, w którym dać nadzieję się. Maleńka pszczółka mieszka w nim. Co wieść chce wśród owadów prym. I razem. Tę pszczółkę, którą widzicie, zowią Mają. Wszyscy raju znają i kochają. Maja fruwa tu i tam. Świat swój pokazując nam, dziś spotka nas maleńka zwinna pszczółka Maja. Śmiała, sprytna, rezolutna Maja. Mała przyjaciółka Maja. Maju, Maju. Mała przyjaciółka Maja. Maju, Maju.
Naprawdę, jaka jesteś, nie wie nikt, bo tego nie wiesz nawet sama ty. W tańczących wokół szarych lustrach dni rozbłyska twój złoty śmiech, przerwane w pół czuły gest. W pamięci składam wciąż pasjans samych serc. Naprawdę, jaka jesteś, nie wie nikt, to prawda niepotrzebna wcale mi. Gdy nie po drodze będzie razem iść, uniosę twój zapach snu, rysunek ust, barwę słów niedokończone Jasny portret twój. Uniosę go cale wszędzie. Czy będziesz przy mnie, czy nie będziesz? To talizman mój, zamyśleń nagłych twych i rzęs. Obdarowany tobą, miła, gdy powiesz kiedyś do mnie wybacz, przez życie pójdę, oglądając się wstecz. Uniosę go cale wszędzie. Będziesz przy mnie, czy nie będziesz? Talizman mój, zamyśleń nagłych twych i rzęs. Obdarowany tobą, miła, gdy powiesz kiedyś do mnie wybacz, przez życie pójdę, oglądając się wstecz. Naprawdę, jaka jesteś, nie wie nikt, bo tego nie wiesz, nawet sama ty. W tańczących wokół szarych lustrach dni rozbłyska twój złoty śmiech, przerwany w pół czuły łez. W pamięci składa wciąż pasja samych serc.
Georgia,
Georgia, the world they thought, just an old sweet song keeps Georgia on my mind. Thinking about Georgia, I'm Georgia, a song of you comes so sweet and clear as moonlight through the pines. All the arms reach out to me, to me. All the eyes smile tenderly, still in peaceful dream I see the rose lies back to you. My Georgia, sweet Georgia, just an old sweet song keeps Georgia forever on my mind. Georgia on my mind.